Ależ się cieszę, że mogę gościć w Państwa radioodbiornikach, ależ się cieszę, że mogę przywitać niezwykle miłego jak zwykle gościa Dariusza Wieczorka, posła na Sejm R P, startującego z list Sojuszu Lewicy Demokratycznej, będącego w klubie Lewicy, a od jutra Nowej Lewicy. Dzień dobry, panie pośle, dzień dobry państwu.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa. No dzisiaj już nie taki wesoły, bo po wczorajszych wydarzeniach pewnie wychodzimy z Unii Europejskiej, więc już tej radości nie ma. Pan redaktor złapał mnie.
Panie pośle, daj pan spokój, ja pana najserdeczniej proszę. Wie pan, ja nawet chciałem tak elegancko, jak zwykle, myślałem, że zaczniemy od tego, że pan poseł zacznie mnie prostować i naprowadzać na właściwą ścieżkę.
Nie, nie, nie.
Jeśli chodzi o przynależność partyjną, pan mi tu z grubej rury, ale niech będzie.
To już było.
Ja panu powiem, jaki miałem na pana zamysł. Chciałem panu nawet dać taką możliwą szansę, czy pan jest bardziej zaaferowany tym, co dzieje się teraz w tym tygodniu, wczoraj, dziś, czy tym, co wydarzy się jutro. No ale skoro pan już zaczyna od wczoraj, to ja w takim razie też błyskawicznie mam dla pana niespodziankę.
O, tak jest.
Gotowy?
Chociaż jestem w trasie teraz z Łodzi, wracam, żeby była jasność, bo byłem na kongresie elektromobilności, też ważna sprawa, więc złapał mnie pan redaktor w trasie z Łodzi do Warszawy.
Ale rozumiem, że jedzie pan pojazdem...
Ale jestem gotowy na każde trudne pytanie.
Dobrze, ale rozumiem, że jedzie pan poseł w dalszym ciągu pojazdem napędzanym silnikiem spalinowym, tudzież dieslem, ponieważ...
Niestety tak.
No, niestety tak, wiemy dlaczego. Dobra, uwaga, nawiązuję do orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego. Konstytucja pozostaje prawem najwyższym Rzeczpospolitej w stosunku do wszystkich wiążących Polskę umów międzynarodowych. Dotyczy to także ratyfikowanych umów międzynarodowych z racji wynikającej z artykułu osiem ustęp jeden Konstytucji nadrzędności prawnej mocy Konstytucji korzysta z terytorium Rzeczpospolitej Polskiej z pierwszeństwa obowiązywania i stosowania, orzekł Trybunał Konstytucyjny. No i co jest w tym takiego dziwnego?
Nie, no, bardzo to skomplikowane, co pan redaktor przeczytał, natomiast przełóżmy to może na język normalny dla każdego, zrozumiały dla każdego polskiego obywatela. Czyli mówiąc krótko, jest poza dyskusją, że w Polsce obowiązuje polska konstytucja, natomiast podpisując traktat europejski, wstąpiliśmy do Unii Europejskiej i w tym traktacie wpisaliśmy, że wyroki Trybunału Sprawiedliwości tejże Unii Europejskiej będą respektowane przez każdy kraj członkowski.
Panie pośle, to tak, żeby pan poseł nie musiał, że tak powiem, się pogrążać, to ja te teraz od razu dodam.
W związku z czym
To nie jest wczorajsze orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego.
tak, oczywiście, że nie jest.
To jest orzeczenie z dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy profesorem, yy, przepraszam, kiedy prezesem Trybunału Konstytucyjnego.
Tak jest. Ale niech pan redaktor jeszcze powie, bo doskonale wiedziałem, że to, to dlatego mówię, to jest orzeczenie, które, mówiąc krótko, było w dwa tysiące dziesiątym roku, tylko niech pan redaktor powie, czego ono dotyczyło.
A, a czego ono dotyczyło?
No bo proszę, no bo dotyczyło konkretnej sprawy. Natomiast proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. To, co się stało wczoraj, to był wniosek, wniosek pana premiera Morawieckiego.
Premiera, prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego. Tak jest.
Dokładnie. I to był wniosek nie dotyczący konkretnej sprawy, czy w sprawie Izby Dyscyplinarnej, czy w sprawie sądownictwa, to Unia Europejska czy Trybunał Europejski ma prawo podejmować decyzje, tylko to był wniosek generalny, pryncypialny, mówiący o tym, czy mamy wykonywać wyroki Trybunału Sprawiedliwości, czy nie mamy wykonywać tych wyroków.
No i panie pośle, i teraz mamy sytuację jasną i klarowną, krótko i węzłowatą. Francuzi za nic mają sobie orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Nawet prezydent Macron bezpośrednio mówi tak, <laughs> o nie, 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 nie. My tego orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej nie wykonamy. No i co?
Ale w konkretnej sprawie, jeszcze raz panu chcę powiedzieć,
I nie ma, i nie ma mowy o France Exit, ani nie ma mowy o Francji Exicie, nie ma nic takiego, nic.
ale czy pan redaktor nie jest w stanie zrozumieć jednej rzeczy?
Nie.
Bo przecież wiem, że doskonale pan rozumie tą sprawę.
Redaktor jest mało rozumny, panie pośle.
Nie, nie, bardzo rozumny, bardzo inteligentny. To dotyczy konkretnych spraw. Oczywiście zaraz będzie pan redaktor mówił o niemieckim trybunale w Karlsruhe, który też w jakiejś tam sprawie uznał, że prawo niemieckie jest ważniejsze niż
Rada Stanu we Francji też, Trybunał Konstytucyjny w Hiszpanii również, we Włoszech też, w Czechach też, na Litwie też, wszędzie tak, a u nas nie.
we Francji też. Ale jeszcze raz chcę powiedzieć, pierwszy raz, dobrze, dziewięć krajów, dziewięć krajów podejmowało w konkretnych sprawach tego typu decyzje, ale Polska jest pierwszym krajem, który, którego Trybunał Konstytucyjny nie chce analizować, czy ten Trybunał w taki sposób powołany, czy w inny, ale podjął decyzję, że w generaliach, w generaliach prawo y, europejskie nie obowiązuje w Polsce, bo taki jest wydźwięk tej decyzji Trybunału.
Nie, nieprawda. Wydźwięk jest zgoła inny, panie pośle.
No,
Wydźwięk jest taki, że w tej materii...
to proszę zobaczyć, co mówią dzisiaj instytucje unijne. Proszę zobaczyć.
Ale wie pan, ale to, co mówią instytucje unijne, to ja wiem i to od lat instytucje unijne to mówią. To, co jest po myśli, powiedzmy, rządzących w Unii Europejskiej, nie zawsze jest po myśli w państwach członkach Unii Europejskiej. Tak było, jest i pewnie tak będzie zawsze.
No ale przecież Unia to jest nasza wspólna sprawa.
Nie będzie... Nie, no jasne, że tak, ale, ale ma pan w stu procentach rację, panie pośle.
No, pan gdzieś widzi wroga, pan gdzieś widzi wroga w Unii Europejskiej.
Ale chociażby czy pan poseł Wieczorek, czy inni posłowie też mówią nie respektować orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, wydanego notabene jednoosobowo w sprawie Turowa. No ludzie, no na miły Bóg.
No dobrze, ale co mówimy dodatkowo, tak?
A to jest właśnie niedobrze. To jest mniej więcej taka hipokryzja, że wtedy, kiedy my mówimy wszyscy, że nie, no to mówimy, że nie.
Nie, nie, bardzo dobrze. Nie, ale nie manipulujmy. Nie, nie, nie.
Kiedy jeden mówi, że nie, no to jak?
Nie ma, nie manipulujmy. Nie manipulujmy, panie redaktorze, bo mówimy o tym, że y, nie zamykać elektrowni. To nie znaczy nie wykonywać, bo te kary y, potencjalnie są naliczane.
Ale zaraz,
Ja mam nadzieję, że to się dobrze skończy. Mówimy nie zamykać elektrowni.
panie, panie, panie pośle, ale pan mówi nie zamykać elektrowni, a przecież pierwsze orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej było jakie?
Ale oczywiście, że takie było.
A no widzi pan.
Natomiast technicznie, technicznie i żeśmy wielokrotnie na ten temat rozmawiali i nie wracajmy już do tego tematu, bo znowu dyskusja skończy się bardzo źle i przykro, bo wina jest po naszej stronie, więc nie narzekajmy na tą Unię, ale, ale zwracajmy uwagę na jedną rzecz.
Nie, ale my tego nie wiemy, że jest po naszej stronie.
Unia jest dobra, jak wydaje Trybunał pozytywną decyzję w sprawie tam gazociągu Opal i wtedy mówimy, proszę bardzo, to jest super. Natomiast Unia jest zła, jak wydaje decyzje dotyczące systemu sądowniczego w Polsce. Zwracam uwagę na jedną rzecz, że Unia się nie odnosi w ogóle do polskiej konstytucji. Unia nie wpływa na stanowienie prawa w Polsce. Unia i Trybunał Sprawiedliwości analizuje tylko na podstawie doniesień czy wniosków, które płyną z Polski.
No te doniesienia to dzisiaj nabierają, czy donosy nabierają dzisiaj zupełnie nowego <laughs> znaczenia.
No tak, okej, może źle to sformu- źle to sformułowałem, ale na podstawie konkretnych wniosków Unia stwierdza zgodność jakichś tam decyzji z polskim prawem. I stwierdziła, że jest potencjalne zagrożenie niezawisłości sądów w Polsce. Stwierdziła, to po co my się dzisiaj z tą Unią kopiemy?
Ale panie pośle, a, ale dobrze, ale między potencjalnym, ale między potencjalnym zagrożeniem, ale panie pośle, ale panu, ja panu odpowiem od razu, ponieważ pan mnie docenił, to ja w takim razie odpowiadam i jeszcze wywołał do tego wszystkiego.
Po co my się kopiemy z tą Unią? No? Może mi pan redaktor powiedzieć, po co się kopiemy z tą Unią? No, zamieniam się w słuch.
Ale ja to błyskawicznie powiem. Co do Izby Dyscyplinarnej mamy sprawę jasną, krótką, węzłowatą i zamkniętą.
W sensie?
No, powiedział premier Mateusz Morawiecki, powiedzieli ustawodawcy, że Izba Dyscyplinarna idzie do przemeblowania.
No ale nie poszła jeszcze.
No ale ma iść.
No dobrze, ale co, kiedy ma iść? Za sto lat?
No być może wtedy, no to inaczej.
Za dziesięć lat?
Skoro pan poseł się na przykład dziwi temu, że Izba Dyscyplinarna jeszcze nie została przemeblowana, czy nawet nie zdemolowana, nie dziwi się pan, że jesteśmy ponad dwa miesiące już po terminie, kiedy Komisja Europejska powinna wydać opinię w sprawie naszego K P O?
No dobrze, ale wie pan co, panie...
No nie, niedobrze.
Nie, nie, oczywiście, że do, dobrze w sensie takim, że rząd leci w kulki i gra sobie w kulki z tą Unią Europejską.
Aha, a Komisja Europejska w kulki nie leci, tak?
Komisja Europejska w kulki nie leci, w ogóle nie leci.
Aha, czyli to, że na przykład nie opiniuje ponad dwa miesiące już po czasie, kiedy powinna była zaopiniować nasze K P O, to nie jest lecenie w kulki. To jest, rozumiem, praworządność.
Oczywiście, że nie. A co? Ma, ma opiniować pozytywnie i y, powiedzieć tak, dobra, droga Polsko, my wam dajemy te sześćdziesiąt siedem miliardów złotych, dajemy wam do dyspozycji, teraz dajemy wam zaliczkę dwanaście miliardów.
Panie pośle, no ale to inaczej. Nie, no ale, ale, ale bądźmy poważni.
Mimo tego, mimo tego, że u was tak, nie ma sądownictwa, wiemy, że sądownictwo jest pod butem rządzącej wielko- większości, no ale jesteśmy poważni.
Panie pośle, panie pośle, ale bądźmy poważni. Ogłaszamy konkurs dziś, ogłaszamy dziś konkurs na e, najprzystojniejszego i najmądrzejszego posła. Wygrywa Dariusz Wieczorek. I teraz ja jestem w jury i mówię tak. No macie rację, przystojny, inteligentny, ale ja go nie lubię, no.
No ale tutaj w ogóle nie ma pan redaktor, to nie ma to żadnego porównania.
No ale widzi pan, i teraz tak, dwa kryteria. Przystojny tak, inteligentny tak, a to czy ja pana posła lubię, czy nie lubię, no, on to właśnie sugeruje.
Sugeruje pan, suger, sugeruje pan, że Unia Europejska... Nie, nie, sugeruje pan, że Unia Europejska nas nie lubi i dlatego nie zatwierdza K P O?
Nie, sugeruje coś innego, że Unia Europejska złamała umowę, którą podpisaliśmy. Czyli powiedzmy, ogłosiła konkurs.
Ale przecież pan redaktor wie, że w tej umowie jest niezawisłość sądownictwa w Polsce i w każdym kraju Unii Europejskiej jest wpisane.
Poważnie nie, panie pośle, ale w żaden sposób. No przecież pan sam jako ustawodawca dostał bacięta za to, że głosował razem z PiS-em za ratyfikacją ustawy o zasobach własnych Unii Europejskiej.
Ale jak w żaden?
I tam jakie dwie różne rzeczy?
To są dwie różne rzeczy.
No właśnie ta ustawa o zasobach własnych Unii Europejskiej, panie pośle, i Europejski Program Odbudowy jest powiązany z Krajowym Programem Odbudowy.
Ale oczywiście, że tak. A niech pan się zapyta pana premiera, a niech pan się zapyta pana... Wszystko jest okej, ale niech pan się zapyta pana premiera, co podpisał w zeszłym roku, jak ten plan był wynegocjowany i tak radośnie wrócił i powiedział, mamy wielki sukces, mamy dwieście pięćdziesiąt miliardów dla Polski. To niech pan się zapyta, czy na stronie osiemdziesiątej czwartej tego dokumentu nie ma wpisanego, że jest to uzależnione od przestrzegania prawa w kraju członkowskim?
Ale o praworządności, ale przecież u nas prawo jest przestrzegane.
No przecież ewidentnie jest, no.
No chyba, że nie jest przestrzegane prawo, to mówmy o tym otwarcie.
No jak jest przestrzegane, skoro Trybunał... Skoro Trybunał, skoro Trybunał Sprawiedliwości mówi, że niestety ma zastrzeżenia co do, do tego, czy w Polsce sądy są niezawisłe. My mówimy, panie redaktorze, dzisiaj o prostej rzeczy.
Ale przepraszam bardzo, a, ale, ale zaraz, no ale to za chwileczkę może na przykład...
Może pan się nie zgadzać z wyrokiem, może pan się nie zgadzać z wyrokiem Trybunału. Okej, nie ma żadnego problemu. Nie zgadza się pan z wyrokiem Trybunału. Co robi odpowiedzialny rząd? Odpowiedzialny rząd negocjuje, mówi, drogi Trybunale, o co wam chodzi? W czym tu jest problem? Co musimy zrobić, żeby było wszystko okej?
A nie odnosi pan wrażenia, że tak było robione chociażby w kwestii Turowa, panie pośle?
No i po prostu wprowadzić...
No było. I co?
No dobrze, ale w kwestii Turowa było robione ze stroną czeską.
Nie, właśnie z Europejskim Trybunałem Sprawiedliwości pisaliśmy odwołania finalnie pani poseł, e, przepraszam, pani poseł, pani sędzia na odchodne jeszcze nam dowaliła. No a co jej stało na przeszkodzie?
No tak, no ale to znaczy, że co?
No tak, no.
Że jak piszemy odwołanie, to z góry odwołanie musi być przyjęte?
Jednoosobowo.
Może źle odwołanie napisaliśmy.
Panie pośle, no ale no, no dobrze, ale to jest mniej więcej tak, jakby pan poseł Wieczorek dzisiaj napisał skargę na redaktora Klarenbacha.
No może źle odwołanie napisaliśmy.
I napisał tę skargę na redaktora Klarenbacha do redaktora Klarenbacha z myślą o tym, że ta skarga do redaktora Klarenbacha na redaktora Klarenbacha dotrze do prezesa. No tak to nie działa. Po, państwo polskie napisało skargę do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z prośbą o to, aby jednak był skład rozszerzony, który będzie decydował chociażby o sprawie Turowa.
No nie działa. A...
Pani sędzia, która powiedziała wcześniej, że Turów należy zamknąć, jednogłośnie powiedziała, nie, nie będzie składu wieloosobowego, no bo po co? No o czym my mówimy?
No dobrze, no ale co, ale, ale co? Pan redaktor się denerwuje, a ma prawo do tego? To ja panu powiem dalej.
Kto? No nie ma prawa, bo to nie jest mój sędzia.
Prawo oczywiście...
No ja nawet nie wiem, skąd ta kobieta jest na dobrą sprawę.
Ale, ale to jest sędzia pana redaktora, to jest mój sędzia, z tego względu, że wstępując do Unii Europejskiej,
Nie, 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 przepraszam. To aż tak nie idźmy, przecież ona jest z politycznego nadania, panie pośle.
Wstępuj- z jakiego politycznego?
No a skąd się biorą sędziowie, skąd się biorą sędziowie w Europejskim Trybunale Sprawiedliwości?
Wstępując do Unii Europejskiej, wstępując do Unii Europejskiej zgodziliśmy się na to, że będziemy wyroki Trybunału Sprawiedliwości przestrzegać i koniec. Podobnie jest, jak wstąpiliśmy do Unii Europejskiej, to również powiedzieliśmy, jesteśmy wspólnotą krajów demokratycznych, gdzie są wolne sądy. Jeżeli podejmujemy wspólnie decyzję o wydatkowaniu środków finansowych, to je również realizujemy zgodnie z procedurami. Ja jeszcze raz chcę po- podkreślić, i to jest swego rodzaju wspólnota mieszkaniowa. Czyli w tej wspólnocie mieszkaniowej ktoś ustala decyzję o wysokości czynszu, ktoś ustala decyzję o wysokości dopłat i po prostu wszyscy je musimy przestrzegać. I przestańmy się już dzisiaj czarować i doktoryzować nad tym, bo dzisiaj już jest zero-jedynkowo.
Panie pośle, jeżeli to by była spółdzielnia, to ja bym może to jeszcze zaakceptował, ale wie pan, we wspólnocie kto chce wyjść z Unii Europejskiej?
Niech PiS powie, chcemy wyjść z Unii Europejskiej. Chcemy wyjść z Unii Europejskiej. No. Niech, niech to, niech to rząd powie. No niech to rząd powie.
Ale chyba, ale przecież rząd nie chce wychodzić z Unii Europejskiej. Jest nawet specjalna uchwała polityczna Prawa i Sprawiedliwości.
No wiem, wiem, tak. Widzę, że ma pan wielką wiarę w Prawo i Sprawiedliwość, bo myśli pan redaktor,
Panie pośle, nie, mam wiarę w siebie i w takich ludzi jak ja, którzy na przykład namawiali tych niezdecydowanych do tego, żeby do Unii Europejskiej przystąpić.
pan... Ja się bardzo cieszę, to bym apelował dzisiaj do pana redaktora, żeby pan zaapelował do rządzących, żeby z tej Unii Europejskiej nie wychodzili.
Wie pan, to będzie tak jak z tą skargą.
No to, ale ja nie wiem, czy będzie, ale niech pan ducha nie gasi.
<laughs> Dariusz Wieczorek, proszę państwa, jak zwykle uroczy.
No może pan przekona pana prezesa Kaczyńskiego, premiera Morawieckiego, nie wychodźcie z Unii Europejskiej.
Dariusz Wieczorek, poseł, poseł Sojuszu Lewicy Demokratycznej Lewicy. Od jutra Nowej Lewicy był państwa i moim gościem w Polskim Radiu dwadzieścia cztery. Złaknionym widoku i, i słuchania pana posła Wieczorka zapraszam już dziś wszystkich na program Forum w T V P Info. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
A proszę bardzo.
Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko.
Dzień dobry.